Witam wszystkich oglądających. Jesteśmy dzisiaj na łące. Tradycyjnie ta łąka, wielka łąka z tyłu za mną. Widać, piękna, duża. No, nie mamy zbyt dużo dzisiaj czasu, bo późno po pracy. Słońce pewnie, no jeszcze operuje, ale długo nie będzie operować, tak? Także zobaczcie, świeci. O, tutaj całkiem, całkiem. No tam jest zachód. Dobra. W każdym bądź razie tu za mną będziemy chodzić. Po tej części tutaj jest takie jeszcze pole <clears throat> przed zasiewem. Też tam będziemy chodzić. Z tyłu za mną. No i zobaczymy. W sumie jest trochę terenu. Także pochodzimy, zobaczymy, co wyjdzie. Do pierwszego dołka, do pierwszego fantu w takim razie. No jest pierwsze trafienie, tylko nie wiem, co tu jest. Zaraz zobaczymy. Na żywo. Nie ma. A nie. Też nie ma. No. Chwila. Tu jest. Jest, słuchajcie. Kawałek rurki. Mosiężnej rurki kawałek. Albo miedzianej.
Jakaś rureczka. Od czegoś. No dobra. Do następnego. I słuchajcie, <laughs> następny fant, który wyszedł. Zobaczcie, co to wyszło. Kawał żelastwa. Tu jest zaostrzony taki pazur jakby. Nie wiem, co to jest, ale tu jakby było mocowanie do czegoś. No jest kawał ciężkie. Parę kilo waży. Do następnego.
Ja bym chciała gdzieś jechać.
Zobaczcie tam, jak teraz, jak tam spójrzcie na wprost, jak z kominów idzie dym w oddali. Przechodzimy dalej na łąkę. Zobaczymy, co się będzie dalej działo. Słuchajcie, jest trafienie. Jest trafienie, porządne trafienie, słuchajcie. Patrzcie. Gdzie co to jest? Medal. Aleksander II na pewno. Tak, Aleksander II. Aleksander. I tu 1812 z jednym god z jej 1812 1912. Jest to setna rocznica. Jakaś setna rocznica, tak. Piękny, piękny medal, słuchajcie. Kciuki w górę, słuchajcie. Słuchajcie, jest pierwsza moneta z tego dołka tutaj. Patrzcie. Jest monetka. No, momencik.
Jeden grosz polski. 1817. Tak, wysycha ładnie. Jeden grosz polski 1817. A tu będzie orzeł dwugłowy. Momencik. Tak. Jest orzeł dwugłowy. Słuchajcie. Jest. Orzeł dwugłowy, u góry korona. Widać. Dobra, kciuki w górę, słuchajcie. Ładny grosz. I lecimy dalej. Tutaj lecimy tą łąką. Słuchajcie, jest trafienie, jest trafienie. I to piękne trafienie, słuchajcie. To, co uwielbiam, patrzcie, patrzcie. O, o kurde. 20 groszy. Piękne. Piękne 20 groszy. Ale piękne. Jak z banku. No może trochę wytarte, ale WJ elegancko. Wszystko widać. Ale petarda. Słuchajcie. Piękne, piękne. Kciuki w górę, słuchajcie. Kciuki górę. Do góry. No i słuchajcie, dzisiaj pierwsza łuska. Tak zgnieciona po prostu, przejechana przez jakąś maszynę. Całkowicie nie wiadomo, co to jest. Prawdopodobnie Mannlicher. Zgnieciony. Tak, takim kształtem pasuje. Dobra, do następnego. Słuchajcie, jest petarda. Jest srebro. Jest srebro. Patrzcie, tutaj dołek. Wykąpane. Patrzcie, patrzcie. 20 kopiejek. 1932, słuchajcie. 32. Kurde, ręka mi się trzęsie, przepraszam.
Także ruskie 20 kopiejek z 32 roku. Srebro. Także petarda dzisiaj, dzień konia. Super stan. Dawno takiego czegoś nie miałem. Także powolutku kończymy, słuchajcie. Jeśli coś padnie, jak do samochodu dojdę, no to jeszcze nagram. Jeśli nie, to kończymy dzisiaj. I tak uważam, że bardzo udany dzień, bardzo udany wypad. Piękne monety, medal. Także zobaczymy jeszcze. Może jeśli coś padnie, nagram. Nie, to kończymy dzień dzisiejszy. Słońce zachodzi pięknie. Zobaczcie. Jak zwykle te tereny są piękne. Piękny zachód słońca. Słuchajcie, nie uwierzycie, z tego dołka dosyć płytko. Jeszcze zobaczę, czy tutaj jeszcze nie, coś nie gra. Nie, chyba już nie. Patrzcie. Patrzcie, co tu jest. Co wyciągnąłem. Jest cała harmonika. Tu jeszcze drewienka są. Jest w oryginale jeszcze. Kurde. Nigdy w życiu nie znalazłem w takim stanie jeszcze. No zobaczcie. Patrzcie. Coś niesamowitego. Jakie tu się rzeczy znajdują na tym terenie. Jak nie zegary, to jakieś tam inne rzeczy. O, patrzcie, tu jest jeszcze... Nie wiem, to... Ha. I drewno, oryginalne drewno. Słuchajcie, harmoniki. Tu są takie pręciki jeszcze w tym drewnie. Nie wiem, czy to polska, czy ruska. Nie mam pojęcia. Słuchajcie, no... Petarda, no takie coś, no żeby wyszło. No... Tego się nie spodziewałem, no. Praktycznie cała harmonika. W kawałkach.
To jest coś niesamowitego, słuchajcie. Cała harmonika, dosłownie. Calutka. Tu w kawałkach wyszła. To jest po prostu petarda. Petarda. Kciuki w górę. Cała harmonika. Pierwszy raz w życiu coś takiego. Uwierzcie mi, pierwszy raz coś takiego trafiłem. Drewna, oryginalne. O. Od harmoniki. Nie wiem, czy to polska, czy ruska. Nie mam pojęcia. Może z 39, ale nie, chyba to pierwsza wojna, bo tutaj Mannlicher i inne rzeczy wychodzą. O, tu się drewno ułamało. Świeże dopiero co. Ale jaja. No dobra. Coś niesamowitego, słuchajcie. Płonie ognisko w lesie. I co tam pieśń to niesie tam. No tak, ale dzisiaj tak ptaki nie śpiewają jak ostatnio. Więc jest dużo ciszej. Trochę tam słychać ich, ale słabo. O kurde, żeby nie spalić kiełbasy. Się trochę za duży ogień zrobił. No ale dobrze. Także patrzcie, patrzcie. Teraz tam patrzcie, jak to dym idzie w górę, jak indiańskie te ognisko. I tam na górze jeszcze księżyc świeci. O. O tak, podbucha straszny ogień. Dymi się. O kurde, ale kopcicho. Kopcicho. I tam chyba widać stacja. Chyba tak, nie wiem. Ale słuchajcie, kopcinek za bardzo żeśmy nakopowali. To drewno trochę jest nie takie. Ale dobra, nieważne. Trochę mokre widać. Ostatnio popadało. <clears throat> No nic, zjemy po kiełbasie i jedziemy do domu.